Jak nie znam numeru, ale mimo wszystko wieczorem zawsze oddzwonię.
Zadzwonię, no, jeszcze sobie zadzwonię, żeby ten, żeby tylko tak.
Cicho, cicho.
Marta, Marta, obejrzyj się, Robert tu nas kręci.
Ale użera.
Ojej, no faktycznie, dwie modelki, trzy modelki.
No.
O, teraz wszystkich złapię.
Aha, od tej strony i od tej strony.
Ona się sama przekręca.
Aha, aha.
To nowość, prezent pod choinkę.
Aha, jaka nowa. O proszę, no tak.
No, przyda się ponagrywać.
Ale to jest, aha, to jest z tamtym te, y, aparatem współpracuje, czy to jest oddzielny sprzęt?
Tak, na z komórką.
Oddzielny, z telefonem może współpracować.
A z ka... Aha, z komórką może.
Tak.
No u nas niestety wiosna, a nie zima.
To Mikołaj na bogato był. Bardzo bogato.
Co to za Boże Narodzenie?
<laughs> dziesięć stopni jest.
No niestety. Wiosennie się zrobiło, trawa zielona.
No.
Człowieka kusi, żeby coś porobił w ogródku.
Tak, no. Ja, ja sadziłam te tulipany, przecież sadziłam dzień przed Wigilią i te chry, chryzantemy.
<laughs>
Miałam w oborze i rozmarzła ziemia, sadziłam. Zobaczymy, może coś z tego będzie.
O.
Pozdrawiamy tych z Francji, którzy są w górach i pewnie mają śnieg.
Nie, tam też jest ciepło.
<laughs> Też wiosna, tak?
Mama się opalała ostatnio.
Hmm.
No niestety. Pewnie w lutym przyjdzie. Trochę śniegu.
Albo, albo to, co już było przez parę dni, przez tydzień, pierwszego grudnia i koniec.
Tak, zima odklepała swoje.
Tak. I tak dobrze, że w Kanie był, bo w Stargardzie to prawie wcale nie było.
Wracają czy co?
Nie, one tu krążą cały czas.
One coś się mylą. Nie wiedzą.
No bo nie wiadomo, czy one...
Co zaczynają wylatywać, to tu się ciepło robi.
Mhm.
Wracają.
Pytanie, czy one lecą tam, czy już wracają, czy co one robią. O. Czyli żłóbek to rozumiem pani dzieło.
Co?
Kto robił w końcu żłobek?
Co?
Ten, szopkę?
Ja.
A, tak myślałam.
Ja.
<laughs>
Bo no, no to jest taka też prawda, <laughs> ale, ale no weź, weź, zrób tak, żeby było dobrze.
Tak myślałam. Kobieta, która żadnej pracy się nie boi. <laughs> Jest dobrze. Jest dobrze. Nikt za nami, nikt przed nami.
No.
Tylko my.
<laughs> Na środku drogi.
Na środku drogi samochód nie jedzie.
Oczywiście.
Możemy iść.
No. Coś tam się z tyłu złamie.
Wyłania się. A nie, tam bokiem pojechali. Tam też. Aha, aha.
Ale organistka, organistka w ogóle nie, nie przyjeżdża, czy jak to jest?
Yy...
Czy że święta dlatego?
A?
Nie, nie wiem, może w Chociwnu miałam, że o dziewiątej, o tej.
Aha, o jedzie ktoś.
O jedenastej. Nie wiem, nie wiem. Była, w, rano była, w, w sobotę rano była.
Okej.
A na Wigilii nie była, tak?
Nie.
No, no.
Chciałem myślałem, że po prostu jak są kolendy, no to każdy mniej więcej zna, no to śpiewa, nie?
No. Ona i tak wymęczona, bo cały adwent jeździła do Chociwna na szóstą rano. Już o szóstej miała yy, ten. Yy, tamte nieszpory, czy jak to się tam nazywa, a potem szósta trzydzieści miała roraty.
Aha.
Ty krzaczorów to nie filmuj, bo to wstyd.
Nie, no odwróciłem.
<laughs> A myślałam, że w tamtą stronę.
<laughs>
Bo tam to takie to wszystko.
No niestety.
Do lesia i po jednej, i po drugiej.
No.
Teren niczyj.
Jak nie, czy Feszczaka?
No tu Feszczaka, tu Karbowiaka, nie?
A tu Feszczaka, a tu Karbowiaka.
No. No, to wiadomo, czy.
Właściciele są, tylko nie dbają.
No przecież by wykosili przynajmniej raz w roku, to...
No.
A w tym roku to tylko te brzegi kosili, tam dalej już nic.
Tak, on zawsze tylko tu przy drodze kosi.
<clears throat> A tu oj, oj, oj.
Już idziemy, Darunia, już.
Piesek piska.
O, Robert, widzę, że sobie śpiewnik kupiłeś.
No już w zeszłym roku.
Tak? Aha. Ja mam jeszcze po mamie.
Śpiewam cały czas.
Wszystko pozaznaczane.
Niunia! Oj, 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 kto tam tęskni, idę cię odwiedzić, tak.
No, Marta idzie na psioterapię.
Tak. Niunia!
Do, dogoterapia. Jak tam siostra? Jak z tą ręką?
No, jak ja cię dawno nie widziałam.
Tak ładnie. Tak o.
No tak, no tak,
Najbardziej
Palce.
no to moja kochana, to.
Ona tu połamała drut gdzieś wystawił.
No słoneczko kochane, tak. No co?
Sobie narobiła i to na prawej ręce.
No.
O!
No chodź, no chodź.
No to sobie narobiła.
Nie dość, że z tym, z tym kręceniem się w głowie
No chodź, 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 chodź.
No.
chodzi tak, bo, bo się boi, że upadnie.
Niunia. Tak, dobra psina jestem, tak.
Jeszcze się zgarbiła, przecież taka malutka się zrobiła.
Ten pokój
No.
Podupadła na zdrowiu i, i koniec.
Byli, byliśmy wczoraj na cmentarzu też.
No i to tak się złożyło niefajnie z tym, z tym wszystkim.
No.